Chorzowski Klub Rowerowy oraz Hospicjum w Chorzowie już po raz ósmy zaprosili na rowerowy rajd nadziei. Jak podkreślają organizatorzy, taka forma ma pokazać, że hospicjum można pomagać na wszystkie sposoby, nie tylko pracując bezpośrednio przy łóżku chorego.
Rajd, który pojedzie dla Hospicjum Chorzowskiego, na rzecz Hospicjum Chorzowskiego i podczas tego rajdu tutaj na starcie, jak i na mecie w skansenie zbierać będziemy pieniążki właśnie na wsparcie tej naszej chorzowskiej placówki, na zakup leków, sprzętu medycznego dla pacjentów, na bieżące funkcjonowanie właśnie hospicjum, które pomaga pacjentom z zaawansowaną chorobą nowotworową, pomaga w Chorzowie i w Świętochłowicach. Przejedziemy przez ulicę Chorzowa, przez ulicę Świętochłowic również i rajd zakończy się w skansenie podczas Śląskich Godów.
Dzięki tej akcji każdy może włączyć się w charytatywną działalność hospicjum. Każdy może pomóc niezależnie od wieku.
Pierwszy raz za pośrednictwem kolegi mnie zaprosił, żeby uczestniczyć w rajdzie Dobrej Nadziei.
Idea jest panu bliska?
Tak. Zawsze kwestuję, jak tylko mogę, wspieram na rowerze czy finansowo też.
Przyłączyłem się do grupy Orety Team, jak pan widzi. No i z polecenia, że warto podjechać. Jeszcze tu z Tychami przyjechaliśmy, także bardzo pozytywna energia.
A ja z Rudy Śląskiej.
I czy pierwszy, czy kolejny raz?
A nie, kolejny, kolejny. Fajnie można spędzić czas na świeżym powietrzu i spotkać się ze znajomymi.
Frekwencja dopisuje. W ubiegłym roku w ramach rajdu przejechało ponad sześćset osób. Liczymy, że co najmniej tyle samo w tym roku również z nami pojedzie.
Rajd zorganizowany został w ramach dwunastej chorzowskiej kampanii Pola Nadziei.